Ford Fiesta. Pękł tutaj wężyk. No, w ten sposób ktoś już tu przerabiał coś i puściło. Musimy to jakoś załatać. Ale tu też jest łatane. Chyba go całego podmienię. Dobra, widzę, że tu się łączy. Ściągnę to, postaram się odtąd polecieć nowym. Puszczam nowy przewód od samej głowicy. Tu za tą, pod tą blaszką wychodzi króciec z głowicy. Założyłem i lecę nowym. Założę tu, bo tu była jakaś popelina poklejony. Tutaj połączony kawałkiem tego przewodu. Tu było, tu jak widać już się gdzieś sączyło. Tu klejone, tu klejone i tu na końcu też było klejone. Jakoś tak to było. I wymieniam cały, bo zrobię tam i zaraz strzeli tu. Wsadzam cały mocny przewód i pójdę tutaj i będzie git. No i poszedł cały przewód nowy. Tu już też ta końcówka była lekko zwichrowana, więc jeszcze ścisnąłem dodatkowo, żeby trzymała. Już z pięć minut silnik pracuje, jest ok. Wąs już gorący. Będzie ok.